Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, umiłowani bracia i siostry. Witam Was serdecznie w naszym pięciodniowym projekcie, by być bliżej Was. Zatytułowałem go Weź swój krzyż w epiczasie, bo pragnę, byśmy wzajemnie nieśli sobie słowa otuchy w tym wielkim tygodniu, i abyśmy mimo niemożności przebywania w Kościele zbliżyli się do tajemnic naszej wiary i naszego życia. Kochani, Pan Jezus bierze krzyż na swoje ramiona z miłości do nas. Dlatego tak ważne jest, abyśmy uświadomili sobie, jak trudne jest dźwiganie tego codziennego krzyża z miłości do Boga i do drugiego człowieka. Jak ciężko jest się z tym zmierzyć. Pan Jezus bierze krzyż na swoje ramiona z miłości do nas, do mnie i do Ciebie. Krzyż tak ciężki, haniebny, niesprawiedliwy. Obejmuje go miłością. Krzyż Jezusa nie był dla Niego niespodzianką. Sam miał świadomość tego, że z troski o zbawienie naszych dusz będzie go dźwigał, bo to jego obowiązek. Bierze więc Chrystus ten krzyż jako zadośćuczynienie za grzechy nasze, za grzechy całego świata. Ale miłość czyni go lżejszym i zasługującym. To, co obecnie tak niespodziewanie przeżywamy na świecie, to zaskoczenie, że cierpienie może być tak niespodziewane i tak ciężkie. Przeżywamy swoisty Wielki Piątek poprzez epidemię, która dotyka cały świat. Dla wielu z nas ciężar krzyża się zwiększy, bo nie możemy uczestniczyć wspólnie w Eucharystii, w Kościele i zostaje nam komunia duchowa. Ale w tym czasie możemy uświadomić sobie, spędzając tyle czasu razem z najbliższymi, i te cudowne relacje mogą spowodować w domu napięcia. Może być tak, że ktoś straci pracę, ktoś będzie miał problemy finansowe, ktoś nie będzie miał nawet chwili wytchnienia od dzieci, wnuków. Nagle może się okazać, że przebywanie ze sobą 24 godziny na dobę to katastrofa. To wszystko pokazuje, że aby unieść krzyż codzienności, który może nas niejednokrotnie powalić, potrzeba miłości. Drogi bracie, droga siostro, nudzisz się? Jesteś poddenerwowany? Czujesz, że nie dajesz sobie rady? To powiedz: Jezu, Ty się tym zajmij. Powiesz Mu swoje zmartwienia. Zacznij się modlić. Ten czas na pewno nie okaże się zmarnowany. Ale w tej modlitwie, w tej relacji z Bogiem musi być miłość.
Święty Augustyn pisze: miłość moja to brzemię moje. Oto definicja miłości zrodzona z kontemplacji krzyża Chrystusa. Miłość Pana Jezusa, miłość ku Ojcu, ku nam nadaje sens Jego bolesnej męce. I powinna także nadawać sens naszemu życiu, bo nie ma większej miłości nad tym, gdy ktoś życie swoje oddaje za innych. Moi kochani, i mnie trudno pojąć wymogi tej miłości, bowiem Pan Jezus był na tyle potężny, aby stało się według Jego woli. Mógł to uczynić, nie wybrał jednak życia wygodnego dla ciała, dla ducha, lecz pełne bólu i cierpienia. A my? Jeśli tylko odczuwamy krzyż cierpienia, natychmiast staramy się go odrzucić. Naszym obowiązkiem jednak jako chrześcijan jest przyjąć każdy rodzaj krzyża, choćby był bardzo ciężki. To nas przybliża do krzyża Chrystusa. Tylko w oznakach codziennego krzyża, w umartwieniu, w upokorzeniu, cierpieniu możemy pokonać swoje słabości, siebie i szatana, głównego sprawcę grzechu. Pragnijmy więc wypełnić skierowane do nas słowa przez Pana Jezusa. Kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Krzyż przyjęty z miłością i radośnie niesiony czyni nas uczniami Jezusa Chrystusa i ściśle jednoczy z Bogiem Ojcem. Pamiętajmy, moi kochani, że jesteśmy tylko ludźmi i że gdy zabraknie nam sił, to upadniemy pod swoim krzyżem. Prośmy więc Chrystusa, by pomógł nam powstawać i iść na nowo. Pragnijmy w tej drodze naszego krzyża czerpać moc i siłę na swoje życie ze świętego krzyża, na którym nasz Pan oddał za nas swoje życie. Ten krzyż jest kluczem do bram szczęśliwości wiecznej. Niech Jezus w tym trudnym czasie będzie dla nas drogą, prawdą i życiem. W krzyżu cierpienie, w krzyżu zbawienie. Moi kochani, pamiętajmy, że po Wielkim Piątku jest jeszcze niedziela Zmartwychwstania. Kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Jeszcze będzie dobrze. Moi kochani, pamiętajmy, by w czasie tego Wielkiego Piątku, moi kochani, nie było takiej sytuacji, że zachowamy się jak Judasz, sprzedając Boga, sprzedając Chrystusa za dobra doczesne, by robić własny interes na zdrowiu czy dobru innych ludzi.
Pamiętajmy, byśmy nie zachowali się jak święty Piotr, zapierając się Chrystusa przez to, co obecnie dzieje się na świecie. Bo mam świadomość tego, że odczuwamy strach. Ale strach może nas dobrze zmotywować do tego, byśmy byli jeszcze lepszymi ludźmi, byśmy przewartościowali swoje życie i zrozumieli, że tak naprawdę niczego z tego świata nie zabierzemy do życia wiecznego, a sądzeni będziemy z naszej miłości, z dobra względem drugiego człowieka. Miejmy, moi kochani, świadomość tego, że ten czas, który jest nam dany, jest czasem, by dojrzeć w wierze, aby zachować się jak święty Jan i do końca trwać przy krzyżu Chrystusa. Mam nadzieję, że ten czas, który jest nam dany, ten czas wspólnych spotkań, będzie przez nas owocnie wykorzystany. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Trwajcie w zdrowiu, umiłowani bracia i siostry. Z Panem Bogiem.